Siema, siemaneczko. To jest Team Blocks, jestem Pikachu, a to jest...
Pablo!
Tak, to jest Pablo. I będziemy grali Minecrafta na modach, czy inaczej
To ja. Co mówi Tulsi Speedrun?
Kraina Magii.
O, to co ty robisz?
Zbieram drewno.
Słuchaj.
A co mam innego robić?
Nie wiem, coś. Crafting table.
Ej, wiesz, co ci powiem?
Co mi powiesz?
Wingardium Leviosa. Bye bye.
Co?
<laughs> Zniknąłem. O
Nie mam pojęcia, jak to zrobiłeś.
Boże, ale mam lagi.
Co zrobiłeś?
Nie pamiętam mojego sekretu. Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś?
Gdzie ty jesteś, powiedz mi lepiej.
Gdzie ty jesteś? A ty tu jesteś.
Ja. Gdzie ty powiedz?
Wingardium Leviosa zaraz znowu zrobię.
Nie wiem, co ty Czekaj. O! O! O, to ciekawe.
Co?
To jest...
Ale co? Co znalazłeś?
Nie znalazłem. No nic nie znalazłem!
O Boże, co odpalam? A, znowu zaczynają mi te fale lagów.
Ja to już wiem, <laughs> co to było tym Wingardium Leviosa, tak zwane shadery.
Tak. Ej, patrz ona.
Co?
Zrobię teraz Wingardium Leviosa, patrz na mnie. Wingardium Leviosa!
Idź sobie, ja robię.
What the fuck?
Ja biorę prawdziwy progres od siebie.
Pomocy, bo ja zrobiłem Wingardium Leviosa.
No i co, zepsułeś.
Oła. Boże, dlaczego mi tak laguje? A, spadłem.
Zamiast zrobić zwykłego sobie tego, to jakiś Wingardium Leviosa.
Nie, bo jak kliknę na mapę, to i klikniesz prawym, to na przykład kliknę na jakiś domek prawym, to może coś takiego zrobić, jak tepnąć się tam.
Aha.
Tego idę szukać jakiegoś domku.
A ty nie, jakieś podstawowe toolsy, coś? Nie idziemy do cave'a?
Ale okej. A, szybki teleport do ciebie.
Ten internet mi tak wkurza.
Dobra.
Potrzebuję masz pochodnie?
Dobra.
Masz jedną pochodnię?
Nie, nie mam.
Wystarczy mi jedna.
Nie mam.
Ha. Ej, a ty też masz coś takiego, że jak trzymasz pochodnię w ręce, to wszystko ci oświetla?
Tak.
Okej.
Pyk, pyk.
Okej.
Dobra. O, pięknie. Teraz do drugiej łapy sobie to wezmę. O, no i teraz wszystko widzę.
Ha. Co, masz pochodnie?
No to...
Masz pochodnie w łapie?
Tak, mam kopalnię w łapie.
Chwila, bo ja nie widzę tego twojego. To ja to mam, czy nie? A, mam to, dobra, mam to, mam to.
O co ci chodzi? Znaczy, bo może my nie widzimy swojego, ale ja swoje widzę.
Nie, widzę jedynie, że ci się po...
Co to za runa? X Perfect Ore. Nie wiem, co to jest.
Ej! Bier to! Z tego możemy zrobić tego. Zbroję.
No.
Z tego, no z tego fioletowego.
A ty może na zwykłym kilo.
Sto... A to? Co to? Jakieś XPE.
Możemy z tego zbroję zrobić? Myślisz?
Ta. Patrzyłem.
100% pewien?
Nie na 100%, ale jestem pewien. Tutaj mamy kopalnię ametystu coś chyba.
To jest kopalnia ametystu. Co ci ametyst? No ja mam jakieś podstawowe...
Tin. Czy możemy sobie zrobić tinu? Nie, nie możemy zrobić tin armoru na przykład.
Tata?
Co?
A nie, dobra, nic.
Co, a co znalazłeś? Jakąś rudę?
Coś takiego. Nie wiem, co znalazłem.
Zinc.
Kurde, ty, bo...
Brilliant.
<laughs> Zobacz, jak my jesteśmy w ogóle. Znaczy, albo góra jest wysoka, albo...
Czekaj, bo żelazo znalazłem.
Obstawiam to drugie. Znaczy to pierwsze.
Ty! Ej, uważaj, uważaj, uważaj! Creeper, creeper!
Co? Jaki gry?
Ej!
Mam jedno serduszko.
Nie, ej, poczekaj, poczekaj. Os i...
Mam jedno serduszko.
Nie! Dobra, ja mam jedno serduszko, nie jest.
Co to jest? Z tego można zrobić bo? No.
James Bone.
A! Boję się tego, tego się boję, tego się boję, boję się małego zombiaka. Ja zbieram to, z tego można zbroję zrobić. Ja z tego chyba kilof potem zrobię. Bo ja zrobię z tego kilof i mieczyk może. Osmium.
Wiesz, ja próbuję przeżyć aktualnie, mam jedno serduszko.
Tin. Tinu nie potrzebujemy. Ej, jak widzisz, to jest koło.
Wait a minute! Wait a minute!
A! A! Szkielet, szkielet! Ginę, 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 ginę! Auć. Ale mnie laguje. Weź moich itemów nie zabieraj.
Nie zabrałem.
Ale.
Aha, ci zapisują.
No, zapisuję się, ale wracamy do tego cave'a. Ale wiesz co, może pierwsze co? Przepalmy te rzeczy, co?
Tak? Tylko ja miałem bardzo fajną rudę tam. Ja myślę, że obok mojej śmierci ja znalazłem taką...
Osmium?
Nie wiem, czy to była dobra ruda, ale wyglądała...
Bo to tędy się wchodzi, co nie?
Nie wiem, <laughs> wyglądała na fajną. <laughs> Jak to nazwę? Dobra, gdzieś tutaj.
Potrzebujemy rudy, która nazywa się osmium, bo z niej możemy zrobić całą zbroję.
O, tutaj była ta ruda. <gasps> Ale i tu był ten szkielet.
Ja mam laga i prosto koło mnie jest creeper. Dwa creepery! Aha! Już jest noc?
No nie. No już jest noc. Nie wiem, ja bym chciał się tam udać. Ej, dobra, nie, przepalamy to najpierw. Chodź na początek tego cave'a tutaj. O, tam, tutaj to fajne.
Nie, weźmy, postawmy jakąś jedną.
Ja bym zrobił taką sobie tutaj mini dziurkę.
Ta, nie, i postawmy tu jedną jakąś pochodnię, tutaj jakiś crafting.
Ale ja widzę wszystko.
Ta, ale postawmy jedną pochodnię, tutaj crafting. Wiesz co, ja to przepalę.
Dobra, mam...
Weź idź po węgiel jakiś.
O! Ja mam węgiel. Ale to?
Ta, obydwoje z tego zrobimy mieczyki, okej?
Okej, ale ja jestem z tego sobie zbroję zrobić, okej?
Pierwsze co to zróbmy sobie mieczyki.
Ale z tego zbroję sobie zrobię.
Tylko... Ja sobie zrobię mieczyk i kilof.
Zróbmy taki sobie początkowy magazyn.
O.
Ej, dobra, ja kawałek wezmę.
Ej, pa, jak ten mieczyk wygląda.
No, ej, no fajnie.
Zostaw mi...
Ale nie no, ja zostawiłem ci, tylko ja tutaj jakby sobie rzeczy przepalam, zostaw.
A, to ja ci to włożę.
Co?
Uwaga, bo zobaczę i z tego powinieneś mu chyba zrobić.
Nie no, jak to z tego? No dobra.
O!
No. To był upgrade'owany creeper! Jakim cudem? <laughs>
Co się właśnie odwaliło? Ale mam laga!
Jakim Ale ja mam pytanie, jakim cudem tu był?
Jak się to zrobiło. Ej, a ty przeżyłeś? Ej, ty przeżyłeś?
No, przeżyłem, ale jakim cudem tu był taki ulepszony? Nie, no nie można z tego zbroi zrobić.
Oho.
No ty, ja.
Aż zobaczmy jak...
A nie wiem, a spróbuj zrobić. Zobacz coś. Bo ja ci kiedyś chyba...
Co daj mi więcej tego.
Ale po co ci to?
Czekaj. A nie, nie można z tego.
Ja nie mam.
No ale wpis w prawym, jak jest E w prawym, to masz coś takiego jak wpisy Soulstone i zobacz. Jakoś to się to zrobić, ale...
Ale do czego? Czekaj.
Niech ci... Masz tam jedno żelazo.
On tu się nie pokazuje. No. To mi pokazuje, jak enchanty na to zrobić, ale nie pokazuje mi, jak mam to zrobić. Ja czuję, że...
Ej, a możesz to jeszcze raz przepalić?
Czekaj. Czekaj.
Nie, nie da się.
Co ty zobaczysz?
Nie no, żartuj.
No ja... Ty masz jakieś szczęście do tych creeperów, nie?
Ej, ale za jak fajnie hełm wygląda.
Nie wiem, ale zrobiłem takie coś.
No to spójrz na mnie.
Ty, ale my mieliśmy we dwóch sobie mieczyki zrobić.
A właśnie, ajo, mam jedno. Nie, to wyruszę w podróż.
Masz jeszcze to. Masz jeszcze to.
Nie wiem, to nie jest mi potrzebne, to nie jest mi potrzebne, ale...
Nie wiem.
Chodź.
Zrobimy jeszcze kill off. Dobra, kill off to też tak trochę lepiej wygląda. O tak, o wiele lepszy mieczyk.
Dobra, jestem tak troszeczkę gotowy. Powiedzmy. Bo ja nie mam mięsa.
A masz
Ojej, baka.
tin. Tin.
A to jest to?
Nie, tinu nie potrzebujemy.
A to?
O! To jest to, ta osjum. No ale.
Czekaj. Muszę coś sprawdzić, bo jak coś...
O, żelaza więcej, żelaza więcej. To sobie zrobimy tarczę, bo potrzebujemy tarczy, żeby zrobić sobie.
Nie, ej, a jest to do czegoś potrzebny drillant?
Co?
No bo ja jakiś drillant znalazłem.
Nie. Co?
Jest?
Miałeś osjum? Miałeś osjum?
Nie, nie mam. Nie.
O nie!
No.
Ej! Nasz wieczny wróg tu jest! Szkielet! Ej, parzona! Ej, pomóż!
Gdzie? No ale ty masz Ej, ten, ty masz ten mieczyk.
O, zabiję go! O Boże, jest.
To. Nie, to jest niepotrzebne. Może to? A, może siekierką.
Ja pierdolę, wpadłem gdzieś. Ej, ale czy ta ruda była nam.
Ej, a to było te osuminę?
Ta osuminę.
Okej.
Przecież mogłem z takiej jeszcze jednej rzeczy robić. Z tego nie można zbroi, ale można mega dobre mieczyki.
Zagęszczyłem trochę w tego.
L, E, A, lead, lead. To mega dobrych mieczyków.
Takie lagi w serwerze, ja nie mogę rudy wykopać.
Też masz takie lagi?
Nie no, ja nie mam lagów, tylko że jak ja kopię rudę, ja miałam całe HP, przysięgam. Miałem całe HP.
Się lewituje.
Nie wiem, o co chodzi.
Ja mam pokaz slajdów. Wiesz co, może wyjdę i wejdę. Ach, to widzę, to był pierwszy odcinek Magicznej Krainy.